Uwaga! Film jest nagrany w celach naukowych oraz eksperymentalnych. Proszę nie naśladować zachowań występujących w filmie.
Siemandero widzowie, dzisiaj bardzo nietypowy odcinek. Sznurek i rakieta. O, tak zrobimy. Co może z tego powstać? Eee, chciałbym, aby nikt tego nie robił, to co ja teraz zrobię. Chcę przeprowadzić eksperyment i przywiązać rakietę do sznurka. I zobaczyć, czy po prostu jak ona poleci do góry, czy będą w miejscu stała, czy po prostu zacznie wariować, czy będzie po prostu ładnie w miejscu stała. Także no co, wiążemy do sznureczka i patrzymy. Także rakietkę zamontowałem do sznureczka, a sznureczek zamontowałem, o proszę, jak kukurydza ścięta się przydaje. Do kukurydzy, mam nadzieję, że wyleci. Nie wiem, co się wydarzy. O, eksperymenty głupie. Na dół ją ściągła. <laughs> Także no. Mm, pociąga za sznurek i ją ściągła na dół. Także no, jak widzicie, nie róbcie tego z większymi rakietami, bo, bo to może się źle zakończyć. Posprzątamy po sobie, żeby nie brudzić. I tyle. Taki krótki eksperymencik. Miałem to w głowie, co by się stało, gdyby. Y, oczywiście, jak widzicie, podeszłem do tego z głową, bo wziąłem sobie rakietę, która ma tam dwa przecinek siedem grama neku. E, nie kombinujcie, bo może komuś przyjdzie do głowy teraz, żeby bazukę tak podczepić. Nie, moi drodzy. Wychodzi w sumie na to samo, jakbyście e, wbili ją w ziemię, tylko że tutaj nie wiecie, czy ona czasami nie wyrwie i nie poleci w waszym kierunku. Także nie kombinujcie za dużo. Ja wam pokazałem, co się stanie z rakietą, jak ją do sznurka podczepimy. I tyle. Dziękuję za oglądanie i odpalajcie fajerwerki bezpiecznie.